Z rolnictwem. Krótkie oświadczenie wyda pan minister prokurator generalny Zbigniew Ziobro. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Przyjechaliśmy dzisiaj do Rzeszowa, by mówić o obronie interesów polskich rolników, polskiego rolnictwa. Ale media w dniu dzisiejszym podały wypowiedź pana Andrzeja Seweryna, aktora Andrzeja Seweryna. I nie można się do tego faktu nie odnieść. Pan Andrzej Seweryn w wyjątkowo wulgarny sposób nawołuje do przemocy, do pobicia osób reprezentujących inne poglądy polityczne. Kieruję te słowa do dzieci, do ludzi młodych. Gdybym nie usłyszał, nie uwierzyłbym. Można powiedzieć, że maska opadła. Znaliśmy pana Andrzeja Seweryna jako aktora. Dziś poznaliśmy prawdziwe oblicze pana Seweryna, demokraty, który nawołuje do demokracji, do demokratycznego rozstrzygania sporów politycznych poprzez przemoc, poprzez zachowania, których tutaj nie będę cytował z uwagi na niewyszukany język, którym pan Seweryn w tej swojej wypowiedzi się posługuje. Ta wyjątkowo wulgarna i skrajnie demoralizująca, biorąc pod uwagę adresatów, czyli dzieci, ludzi młodych, on sam to mówi, że do nich kieruje te słowa, wypowiedź jest szokująca. I z całą pewnością daje do myślenia na temat całego zaplecza totalnej opozycji, tego intelektualnego zaplecza totalnej opozycji. Przecież pan Lis, inny lider tego środowiska, rozpowszechniał tą wypowiedź, najwyraźniej uznając, że mieści ona w kanonie kultury, którą on reprezentuje i postulatów, które są bliskie jego sercu i sercu ludzi mu podobnych. Dlatego wzywam pana Donalda Tuska i innych liderów opozycji, którzy tak wiele pięknych słów mówią o tolerancji, o obronie demokracji, o wysokiej kulturze, by w sposób kategoryczny odcięli się od tej wypowiedzi i potępili sam fakt takich słów, sam fakt wzywania do przemocy, a szczególnie kierowanie jeszcze tych nawoływań do dzieci i do ludzi młodych. Myślę, że to będzie ważna miara rzeczywistych intencji i tego, co w sercu i w głowie liderów opozycji. Jeśli pan Donald Tusk nabierze wody w usta i nie powie w sposób kategoryczny, jednoznaczny, co sądzi o tego rodzaju narracji, o tego rodzaju wezwaniach, o wezwaniach do przemocy, do pobicia innych, demoralizowania językiem rynsztokowym Polskiej młodzieży, dzieci nawet, bo tak zaczyna pan aktor Seweryn swoją wypowiedź, no to też będziemy mogli z tego, myślę, wszyscy Polacy będą mogli wyciągać z tego stosowne wnioski o tym, jaki ten Donald Tusk jest demokrata. I jak naprawdę chodzi im o obronę demokracji, wysokich standardów kultury demokratycznej w Polsce, o czym wszem i wobec mówią, zwłaszcza kiedy pojawiają się w Parlamencie Europejskim i gardłują za obroną demokracji i łzy krokodyle pokazują się w ich oczach, kiedy mówią, jak bardzo chcą tej demokracji bronić. Więc demokracja czy przemoc i używanie siły fizycznej do pobicia przeciwników. Są dwie drogi. Myślę, że zajęcie tu jasnego stanowiska jest oczywistością i mam nadzieję, że Donald Tusk nie zdezerteruje, nie zniknie, a wypowie się w tej sprawie w sposób jasny i kategoryczny. Szanowni Państwo, mam informację z prokuratury, że w związku z tą wypowiedzią trafia wiele już zawiadomień o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Jako prokurator generalny mogę powiedzieć, że wszyscy wobec prawa są równi. Nie ma równych i równiejszych i chyba powinniśmy się z tym zgodzić. I jeżeli nawoływanie do przemocy, do pobicia jest przestępstwem, to też powinniśmy się zgodzić, że ono jest jeszcze bardziej obciążające w ustach człowieka, który chce uchodzić, kreuje się jako autorytet, który są powszechnie znaną. Inaczej takie słowa brzmiałyby, choć też byłyby godne potępienia w ustach przysłowiowego pana spod budki z piwem, na inaczej w ustach aktora, który uchodzi za takiego powszechnie hołubionego celebrytę i człowieka kreującego się wręcz na autorytet moralny. Jaki on autorytet i jaka jest jego moralność, to każdy może usłyszeć na własne uszy i zobaczyć. Naprawdę, jeszcze raz powiem, nie uwierzyłbym, że takim rynsztokowym językiem, w tak wulgarny sposób nawołuje do przemocy, kieruje te słowa do dzieci i do ludzi młodych. Nie uwierzyłbym. Mówię to zupełnie serio. Myślę, że wielu by nie uwierzyło. No ale czasami dobrze, jak maska opadnie i poznaje się, kto ma jakie oblicze, jakim jest demokratą całą gębą, bo często pewnie takich ludzi możemy słyszeć, kiedy wołają o obronę demokracji w Polsce i konstytucji jeszcze do tego. Także to tyle tytułem komentarza do tego bulwersującego i poruszającego polską opinię publiczną wydarzenia. A teraz może przejdźmy do istoty naszej konferencji. Jesteśmy tu dzisiaj w Rzeszowie rzeczywiście przede wszystkim po to zgromadził się Zarząd Solidarnej Polski, by debatować na temat problemu polskiego rolnictwa. Polska czyni wiele pięknych gestów, nie tylko w wymiarze symbolicznym, ale realnej, namacalnej pomocy dla walczącej Ukrainy przeciwko rosyjskiemu oprawcy. Ale naszym obowiązkiem jako Polaków, a nas jako polskich polityków, Partii, która nie przypadkiem nazywa się Suwerenna Polska, jest obrona interesów polskich obywateli, w tym polskich rolników. Te interesy, podstawowe interesy, a nawet przetrwanie polskiego rolnictwa jest zagrożone z uwagi na decyzję Unii Europejskiej, która w geście solidarności zdjęła cła i ograniczenia co do importu ukraińskiego zboża i innych produktów rolnych, ale zamiast równomiernie przyjąć te zobowiązania i zwłaszcza te bogatsze państwa wziąć na siebie główny ciężar, biorąc pod uwagę fakt, że Polska już bardzo wiele gestów solidarności niezwykle kosztownych uczyniła w stosunku do walczącej Ukrainy, to Unia Europejska, jak to zwykle Unia Europejska i te bogate państwo wszystko zrzuciły na barki Polski, głównie Polski i krajów graniczących z Ukrainą. Nie możemy się na to zgodzić. I dlatego też 29 marca tego roku wystąpiłem w trakcie posiedzenia rządu z wnioskiem, aby rząd podjął inicjatywę w Komisji Europejskiej, by ta zablokowała import do Polski zbóż z Ukrainy, kukurydzy i innych produktów, tak aby chronić polskich rolników, tych, którzy nas żywią i chronią. To jest nasz obowiązek. Powinniśmy okazywać solidarność i to jest tylko możliwe, ale nie kosztem egzystencji polskich rolników. I o tym dzisiaj rozmawialiśmy. Jeśli Państwo pozwolą, w tej sprawie więcej powie nasz przedstawiciel w Ministerstwie Rolnictwa, który wiele w tej sprawie czyni i podejmuje działań, pan minister Janusz Kowalski. Dziękuję bardzo.
Dziś Zarząd Suwerennej Polski podjął bardzo ważną uchwałę wspierającą twarde stanowisko polskiego rządu w zakresie przedłużenia na jak najdłuższy okres. Suwerenna Polska chce, aby to przedłużenie nastąpiło do czerwca 2024 roku zakazu importu pszenicy, rzepaku, nasion słonecznika tutaj właśnie do Polski, do innych państw, po to, żeby chronić polskich rolników. Uważamy, że ten zakaz powinien być utrzymany w jak najdłuższym okresie, czyli w okresie obowiązywania przepisów o liberalizacji handlu Ukraina-Unia Europejska. Przeciwko tej liberalizacji, która w naszej ocenie nie chroni interesów polskiego rolnictwa, głosowali europosłowie pani Beata Kempa i pan Patryk Jaki. Naszym zdaniem ten zakaz przyjęty przez Komisję Europejską rozporządzeniem w dniu 2 maja o zakazie importu pszenicy, kukurydzy, rzepaku i nasion słonecznika również do Polski powinien być rozszerzony o jaja, o mięso drobiowe, o warzywa i o owoce. I dzisiaj politycy Suwerennej Polski właśnie tutaj na Podkarpaciu będą się spotykać z rolnikami. Będziemy z rolnikami rozmawiać o tym, jak chronić ich Interesy, ponieważ tutaj, szanowni państwo, nigdy nie było Ursuli von der Leyen, tak samo jak jej nie było na województwie lubelskim czy zachodniopomorskim, gdzie protestowali polscy rolnicy. Jesteśmy twardo zwolennikami obrony interesów polskiego rolnictwa i ufamy, że ten zakaz, który został uchwalony 2 kwietnia, zostanie przedłużony do czerwca 2024 roku. Takie jest stanowisko suwerennej Polski, tym bardziej, że 29 marca pan minister Zbigniew Ziobro rozpoczął ofensywę, skuteczną ofensywę polskiego rządu w zakresie ochrony polskiego rolnictwa, stawiając wniosek poparty przez całą Radę Ministrów o zastosowaniu klauzuli ochronnej dotyczącej polskiego rolnictwa na bazie przepisów unijnych. Od tego momentu rozpoczęła się skuteczna gra polskiego rządu, zbudowanie koalicji państw, które doprowadziło do tego, że jest zakaz tych produktów od 2 maja jako rozporządzenie Komisji Europejskiej. Chcemy, aby w sposób skuteczny Komisja Europejska, która, co chcemy podkreślić, w sposób całkowicie dla nas nieakceptowalny, blokuje w tej chwili pomoc dla Polski. Miało być 100 milionów euro dla 5 państw Unii Europejskiej poszkodowanych importem produktów rolnych z Ukrainy, w tym około 40 milionów euro dla Polski i nadal ta decyzja jest niewykonana, ta zapowiedź jest niewykonana, 40 milionów euro jest przez Ursulę von der Leyen blokowanych. My się z tym nie zgadzamy, bronimy twardo polskich rolników i bardzo serdecznie również chcę za tę twardą postawę, za spotkania z rolnikami podziękować parlamentarzystom suwerennej Polski, tutaj właśnie z Podkarpacia, pani poseł Marii Kurowskiej, panu ministrowi Marcinowi Warchołowi, panu posłowi Piotrowi Uruskiemu i oczywiście panu senatorowi Mieczysławowi Golbie.
Szanowni Państwo, ponieważ to nie tylko słowa Andrzeja Seweryna są kontrowersyjne, ale również wczorajszy dzień był związany z wydarzeniem bezprecedensowym. Z nami obecnie na konferencji jest wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, przy okazji senator suwerennej Polski z Podkarpacia, dlatego poproszę pana Mieczysława Golba o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że ostatnie wydarzenie było bardzo groźne i niebezpieczne dla nas, dla Polski, a w szczególności dla świata całego w Polsce, wszystkich kibiców, piłkarzy, dzieci, młodzieży, to został zaatakowany człowiek, który ciężką pracą doszedł do wielkiego sukcesu i przez to nas promuje. Sędziował największe wydarzenie w ubiegłym roku Mistrzostwa Świata, finał Argentyna-Francja. Dzisiaj o wiele nie zabrakło, mógłby być pozbawiony sędziowania w tym roku największej imprezy, Lidze Mistrzów, to można powiedzieć w Europie i na świecie, największa impreza sportowa. To właśnie Manchester City i Inter Mediolan.
To bardzo wielkie wydarzenie dla nas wszystkich, dla świata piłki nożnej i nie ma zgody na to, żeby przez organizacje lewackie był tak atakowany. I nie możemy patrzeć na to, że opozycja, która broni prawa człowieka, tak przynajmniej mówi, że broni. Dlaczego milczy? Dlaczego jest zasłona milczenia? Dlaczego nie broni naszego człowieka, który nie bierze udziału w żadnej polityce? On przede wszystkim jest świetnym sędzią. Jego naśladują dzieci i młodzież. Tak jak Roberta Lewandowskiego, wielu wspaniałych piłkarzy chce grać w piłkę nożną i go naśladować. Tak samo jak Roberta Szymona Marciniaka. Chcą naśladować. My mamy bardzo dużo zgłoszeń na sędziów. Każdy chce być dzisiaj sędzią po tym jego wielkim sukcesie. Sędzią piłkarskim. Dlatego nie możemy się zgodzić na to, żeby być tak atakowanym i przez tutaj naszych Polaków. To jest nieprawdopodobne, być może i nie. Nie możemy się na to zgodzić i nie ma na to zgody. Dlatego, panie ministrze, bardzo chcemy panu podziękować za to, że pan przybył dzisiaj do nas na Podkarpacie. Chcemy panu przekazać oto tą piłkę w stylu retro. Piłka bardzo ważna, tutaj jak gdyby motywuje nasze, można powiedzieć, takie wielkie związanie z piłką, bo jesteśmy, można powiedzieć, jednym z największych związkiem piłkarskim w Polsce i ta piłka w stylu retro niech będzie przypominać panu o naszych klubach, a w szczególności podziękowania od wszystkich klubów za program dla klubów piłkarskich, bo to po 5000 kluby w ubiegłym roku otrzymały kwotę na dokupienie sprzętu, na uprawianie właśnie piłki nożnej. To jest bardzo szeroka u nas promocja piłki nożnej, dlatego bardzo panu dziękuję. Proszę przyjąć oto tą piłeczkę. Niech ona służy przede wszystkim do rozgrywania różnych partii takich meczowych w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Świetnie, ale to jakaś szczególna, bo to widzę taka retro, znakomita, znakomita.
Tak, wyjątkowa, tak. Specjalnie szycia ręcznie, ręcznie szyta.
Oby, panie prezesie, panie senatorze, oby ta piłka była symbolem, by polscy piłkarze nie tylko na Podkarpaciu i sędziowie zawsze byli oceniani przez pryzmat ich ciężkiej pracy, talentu, sportowych umiejętności, a nie byli zmuszani do tego, aby deklarować się jako zwolennicy ideologii LGBT.
Ręcznie szyta.
Także oby tak pozostało. I za sukcesy polskiej piłki i za wolność też polskiej piłce, wolność poglądów, tolerancję.
Czy mają Państwo może pytania?
Tak, ja mam pytanie krótko, panie ministrze, Marcin Kobiałka, portal Rzeszów News. Korzystając z okazji, że pan tutaj jest i w temacie też, w którym zabierał pan głos kilkadziesiąt godzin temu, chodzi o sprawę tragicznego wypadku pod Ostrowcem Świętokrzyskim i pana zapowiedzi odnośnie tego, jak w przyszłości traktować tego typu sprawy. Chciałem zapytać o rzecz, która jest bliźniacza w zasadzie z tym zdarzeniem sprzed kilku dni, a miała miejsce na Podkarpaciu 3 lata temu pod Stalową Wolą w miejscowości Jamnica, gdzie w podobnych okolicznościach zginęło młode małżeństwo biorące udział w wypadku, gdzie sprawca również był nietrzeźwy i w tej chwili w Tarnobrzegu trwa proces sądowy. Chciałem pana zapytać o taką rzecz, czy z pana punktu widzenia te przepisy, które miałyby iść w takim kierunku, by sprawców wypadków ze skutkiem śmiertelnym, gdy Prowadzą pojazdy pod wpływem alkoholu, w stanie nietrzeźwości generalnie. Powinny też, ten instruktaż, o którym pan wspominał ostatnio, powinien też dotykać również spraw z przeszłości, ale nie tak odległej. Wspominam tutaj o wypadku na Podkarpaciu też, który obił się szerokim echem w całym kraju. Tutaj mamy do czynienia z tym, że sprawca odpowiada przed sądem, proces trwa i tak dalej. Czy również tacy sprawcy, którzy już odpowiadają przed sądem, powinni w trakcie procesów mieć z inicjatywy prokuratorów zmieniane ewentualnie kwalifikacje tego typu przestępstw?
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Rzeczywiście kilka dni temu byłem w województwie świętokrzyskim, w miejscu tragicznego, strasznego wypadku spowodowanego przez naćpanego i zapitego <clears throat> kierowcę, jeśli można go w ogóle kierowcą nazwać, który zabił 5 osób, odebrał życie niewinnym ludziom. Nie ma na to zgody. Nie ma zgody na takie zachowania. I rzeczywiście trwa dyskusja również w praktyce prawa, nie tylko w Polsce, czy kiedy mamy do czynienia tak skrajnym naruszaniem zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym, kiedy ktoś świadomie siada za kierownicą, wiedząc, że z dużym prawdopodobieństwem może doprowadzić do wypadku, którego skutkiem będzie śmierć innych osób. Czy nie należy to kwalifikować jako zabójstwo z tak zwanym zamiarem ewentualnym? Bo w polskiej praktyce mamy dwa rodzaje zabójstw. Zabójstwo z zamiarem bezpośrednim, to się mówi, ktoś chce kogoś zabić, i taki zamiarem ewentualnym, czyli ktoś przewiduje duże prawdopodobieństwo, że do zabójstwa dojdzie i na to się po prostu godzi, choć nie jest to jego głównym celem. I jak najbardziej to, co powiedziałem, dotyczy wszystkich spraw, które wydarzą się w przyszłości, tych, które są w toku, więc tej też. Zwłaszcza, że dochodziły do mnie głosy z sprawą pana tu między innymi ministra Warchoła, relacje z tego procesu, że sprawca zachowuje się w sposób wyjątkowo arogancki, okazuje taką nonszalancję, brak szacunku dla osób pokrzywdzonych, dla rodziny. Przecież tam dzieci straciły, zostały sierotami, straciły rodziców. Ten sprawca był pijany w stok. Dopuścił się manewru, który z wielkim prawdopodobieństwem musiał doprowadzić do jakiejś katastrofy, której skutkiem mogła być śmierć wielu osób. I to jest też przypadek, który będzie przedmiotem tego rodzaju oceny w Prokuraturze Krajowej. Poleciłem, aby wziąć pod uwagę wszystkie te okoliczności, też i fakt, że na przykład w Niemczech doszło również do zmiany praktyki prawnej. Takie zdarzenia są już tam kwalifikowane jako zabójstwa właśnie zamiarem ewentualnym. I uważam, że ten przypadek, o którym pan mówi, spełnia wszelkie kryteria pozwalające na poważną ocenę i zastanowienie, czy nie należy tutaj postawić, zmienić zarzut na zarzut zabójstwa, nie tyle wypadku drogowego. Jeżeli
Sugestia z pana strony do prokuratorów może w najbliższych dniach.
tak, przygotowuję tego rodzaju wytyczne, one będą obejmować wszystkie sprawy, które są w toku i te, które są w przyszłości.
Chciałbym, aby prokuratorzy ofensywnie w tej sprawie działali i przełamali pewien taki konserwatyzm i ostrożność sądów, bo nie ulega najmniejszej wątpliwości, że jeżeli ktoś siada za kółkiem, to było prawie 2 promile, o ile pamiętam alkoholu, 3 nawet, no to wie pan, że to jest człowiek, który jest jak rakieta, to jest broń. Samochód rozpędzony ponad 100 km na godzinę, przecież to jest broń, to jest jakby ktoś strzelał z pistoletu, jest większe szanse, że ktoś przeżyje i nie straci życia, niż jak zostanie trafiony tego rodzaju samochodem. No, troje dzieci zostało osieroconych, straciło rodziców, dwoje młodych ludzi stosunkowo przecież jeszcze całe życie było przed nimi, zostało im to życie odebrane. A sprawca swoim zachowaniem jeszcze ostentacyjnym w czasie postępowania sądowego, myślę, że wymaga stosownego zastanowienia co do trafności dotychczasowej kwalifikacji prawnej. Musimy bardzo twardo dać przekaz wszystkim, którzy chcieliby w takiej sytuacji jeździć samochodem, rozpędzać się jeszcze sto kilkadziesiąt kilometrów na godzinę, że jeśli będą zabijać ludzi, to będą ponosić najsurowsze konsekwencje, włącznie z dożywociem. Takie mam poglądy i tego będę domagał od prokuratorów.
Ostatnie pytanie, ponieważ pan minister udaje się na ostatnie, bardzo proszę.
Mam takie pytanie, czy prezydencka nowela ustawy będzie procedowana przez Sejm pana zdaniem? Jeżeli tak, to jak zagłosuje Suwerenna Polska?
Panie redaktorze, zapewne będzie, skoro pan prezydent złożył tą nowelizację, natomiast jak zagłosujemy, zapoznamy się dokładnie z tą nowelizacją. Myślę, że ta histeria, którą wywoła opozycja, też pod właśnie pretekstem obrony demokracji. To jest ta sama opozycja, która jako swoją twarz do znanego marszu między innymi przywołuje pana Seweryna, który dał się poznać właśnie z swojej miłości do demokracji i standardów demokratycznych dzisiejszą swoją wypowiedzią. No ta histeria opierała się na kłamstwach. To są takie same kłamstwa, jeżeli chodzi o tę komisję, jak kłamstwa dotyczące pana sędziego Marciniaka. Te kłamstwa niestety z racji pewnych kontaktów polskiej opozycji Donalda Tuska znajdują posłuch za granicą, oni tego nie weryfikują i szkodzą Polsce. Szkodzą Polsce tak wtedy, kiedy organizacje lewackie czy popierane przez opozycję, przez Donalda Tuska, Platformę atakują polską piłkę i polskiego sędziego, niszcząc wizerunek polskiej piłki, polskiego sportu i w ogóle polskiego państwa. Tak samo szkodzą, kiedy kłamstwa te dotyczą wspomnianej przez pana komisji. Będziemy się nad tym zastanawiać, jak zagłosujemy.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, może zdjęcie zrobimy z panem ministrem, słuchajcie, z panem.